A więc o co tutaj chodzi z jeden dwa trzy? No mianowicie z jeden dwa trzy chodzi o takie właśnie trzy technologie, czyli mamy Next Generation Firewalla w formie Fireboxa w wersji Total Security, mamy E D R-a w formie E D R Core'a, no i mamy X D R-a w formie ThreatSync, tak? Więc w tym momencie jesteśmy w stanie tutaj, z lewej strony mamy taką bardzo uproszczoną mapkę obszarów do zapewnienia, zapewnienia bezpieczeństwa, więc takim Fireboxem w totalu możemy trzy takie podstawowe punkty zrealizować. Na tym etapie nie spełnić w stu procentach, ale już po prostu w tych sferach aktywnie, aktywnie działać. Dobrze, więc druga z tych trzech technologii, tak, pierwsza to nasz Firewall Firebox wersji Total, czyli E D R Core, czyli jest to przede wszystkim dodatkowa warstwa ochrony. W najczęstszym, w najczęstszej konfiguracji doinstalowuje się na, na istniejącą A V-kę, czyli na przykład mogę uzupełnić swojego, na przykład mam w ramach Windowsa podstawowego Defendera, mogę uzupełnić jego pracę E D R Core'em na zasadzie wspólnych wyjątków, tak aby uzupełniały się, uzupełniały swój stos możliwości. Oczywiście mamy tutaj możliwość detekcji behawioralnej, tak, i antyeksploitową technologię, dzięki której możemy wykrywać zagrożenia choćby takie właśnie jak ransomware. Mamy bardzo szybką reakcję, czyli w, ram-, w wyniku wykrycia jakiegoś mm, niepokojącego, niepokojącego zdarzenia e, możemy tak naprawdę w ciągu kilku sekund wyizolować hosta, odciąć mu komunikację z innymi hostami, nawet w obrębie tej samej podsieci, po prostu aby albo ograniczyć zagrożenie tylko i wyłącznie do jednego hosta, zablokować je lub po prostu ograniczyć straty, bo sytuacje mogą być równe, różne, tak, a czasami po prostu lepiej przywrócić jednego, dwa hosty niż zajmować się całą naszą infrastrukturą. Taki E D R Core też pozwoli nam oczywiście zautomatyzować procesy w ramach integracji z naszym X D R-em, no i posiada też jeden skutek uboczny, chociaż jest zasadniczo bardzo przyjemnym skutkiem, tak, czyli mamy V P N Enforcement, czyli jeśli ja mam, jeśli ty masz E D R-a ode mnie, to ja ufam twojej stacji, bo ją zabezpieczam i ty będziesz mógł wpinać się do mojej sieci zdalnie, tak? Jeśli ktoś takowego E D R-a nie będzie miał, to nawet jeśli uda mu się uzyskać poprawne poświadczenia, nie uda mu się zalogować do moich, do moich zasobów lokalnych. <clears throat> Przepraszam. Dobrze. To w tej sytuacji może czas na kolejny klocek, czyli ThreatSync Core'a, czyli to miejsce, które będzie naszym centrum inteligencji.
gdzie będziemy centralnie mogli zarządzać incydentami, czy to z poziomu sieci, endpointów, czy też choćby tożsamości, tak? Czyli w to miejsce będą trafiać wszystkie alerty z całego stosu WatchGuard. Tutaj po lewej stronie na zrzucie widzą Państwo, jak łatwo można taką integrację wykonać w ramach tego ekosystemu. Po prostu zaznaczam checkboxa i w tym momencie cała analityka i korelacja zaczyna działać od momencie, od momentu go uruchomienia. Oczywiście incydenty są priorytetyzowane w zależności od skali, skali, e, skali zagrożenia i w oparciu o ten właśnie scoring od jeden do dziesięciu możemy budować automatyczne polityki remediacji, czyli możemy zautomatyzować sobie to bezpieczeństwo, czyli na przykład jeśli wystąpi jakiś malware, który będzie miał oznaczenie dziewięć dziesięć, to izoluj natychmiast stację. Może się okazać, że to będzie false positive, to też, też takie sytuacje oczywiście mają miejsce, ale lepiej, że tak powiem, zdjąć izolację i mieć przerwę w pracy trzy minuty, niż takiej izolacji nie nałożyć i, i po prostu e, starać się uporać z troszkę gorszą sytuacją.